Czasownik w języku hiszpańskim może należeć do jednej z trzech koniugacji. O tym, jaka to jest koniugacja, decyduje jego końcówka. Tak też czasownik może kończyć się na ar, er bądź ir, a my dzisiaj poznamy czasowniki, które kończą się właśnie na ar. Aby czasownik w języku hiszpańskim odmienić, jak już znamy jego koniugację, to tę końcówkę odrywamy i wtedy zostanie nam jego temat. Przykładowo, jeśli przy czasowniku trabajar, który oznacza pracować, oderwiemy końcówkę ar, zostanie nam temat trabaj. I do tego tematu dokleimy nową końcówkę. Na przykład trabajo, końcówka o, jako pracuję. Trabajas, końcówka as, pracujesz. Trabaja, końcówka a, pracuje. Trabajamos, końcówka amos, pracujemy. Trabajáis, końcówka ais, pracujecie. Trabajan, końcówka an, pracują. I jeszcze parę innych czasowników należących do koniugacji ar, na przykład estudiar, uczyć się studiować, hablar, rozmawiać, cantar, śpiewać. I parę przykładów. Trabajamos en un restaurante. Pracujemy w restauracji. Hablo polaco. Mówię po polsku. Cantas una canción. Śpiewasz piosenkę.